Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów. Dzisiaj jeszcze raz chciałem przypomnieć o krwawiącym krzyżu w Słupsku. Był to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi i historia jest następująca. W trzecim miesiącu stanu wojennego zaczęła wypływać ludzka krew z krzyża misyjnego, który stoi w Słupsku naprzeciwko kościoła Matki Bożej Różańcowej w samym środku miasta. I trwało to dziesięć lat. Nie można zro-, Bóg nie może zrobić większego cudu dla ludzi, żeby ich nawrócić, żeby nas wszystkich nawrócić. Mnie się udało. Ja się nawracałem pod tym krzyżem, byłem całkowicie niewierzący. Ta ciecz, która wypływała, wyglądała jak krew. Miała zapach krwi. Miała smak krwi. Koło mnie osoby próbowały. Ja tam byłem wiele razy. Wypływało z miejsca, gdzie są nogi człowieka. Jeśli by tam ukrzyżować kogoś, to z miejsca, gdzie są nogi, wypływa krew. I tak krzyż wygląda po ukrzyżowaniu człowieka. A że stoi to przed Kościołem katolickim po dwóch tysiącach lat, no to cud jest niesamowity. Dlaczego Bóg nie może zrobić większego cudu? Bo większy cud to jest wtedy, <clears throat> kiedy Bóg się nam pokaże. Kiedy my zobaczymy Matkę Bożą, Boga lub aniołów. Wtedy już wszystko jasne, wszystko wiemy. Ale Bogu nie zależy na zmuszaniu nikogo do wiary. Czyli definicją cudu jest coś takiego, że cud nie może zmusić nikogo. To jest tak, jak człowiek ma rozsądek, umysł i nim się posługuje, to powinien to zauważyć, jeśli ma dobrą wolę. Bo historia jest taka, ten krzyż jest dębowy i niektórzy mówią, no tak, dębowy, no to żywica ciekła. No ja się cię pytam, czy ktokolwiek, kto był w lesie i widział dęby żyjące, czy widział krwawiący krzy-, krwawiący dąb, którym krew leciała. Dalej, ten krzyż ma wyraźny przód i dokładnie centralnie z miejsca, gdzie są nogi, to mie-, z tego miejsca wypływała ta czerwona ciecz, która przypominała krew i była nią. Bóg nie chce zmuszać nikogo, czyli nie pokazuje się nam sam. Nie pokazuje nam aniołów swoich, który każdy z nas ma, i dobrych, i złych. Wystarczy złego zobaczyć, żebyśmy uwierzyli, że Bóg istnieje. Ale to też jest łaska.
Ten krzyż nie został oficjalnie uznany przez Kościół, ponieważ próbki zostały wysłane do Watykanu, one się zbiły, a potem deszcze padały i było cię-, był kłopot, żeby jeszcze raz zebrać odpowiednią ilość. No dawne czasy i, i nasze laboratoria działały. Ale Milicja Obywatelska, dla której cudów nie ma, a był to trzeci miesiąc stanu wojennego, więc bano się rozruchów, to tam setki milicjantów pilnowały tego krzyża dzień i noc. Była godzina policyjna. W wszystkich bramach stały ciężarówki z milicją. I Milicja Obywatelska zrobiła doskonałe badania tego wszystkiego. Oni sprawdzili w laboratoriach milicyjnych, co cieknie, i ciekła krew. Więc szukali człowieka, człowieka księdza Solidarności, człowieka, który to robi, albo rurkę, pompkę, zbiorniczek, rentgena zrobili. Nie znaleźli. Oni nie znaleźli. Ale zwracam się do tych wszystkich, którzy mają w jakikolwiek sposób dostęp do archiwów. W archiwach dzisiaj policji, w Słupsku i w Warszawie te informacje są. Bo Milicja Obywatelska bez wątpienia zrobiła bardzo dużo raportów na temat tego, co się dzieje i mają oświadczenia laboratoryjne. Stoprocentowo. Więc jeśli ktoś, kto to słucha, albo ma znajomych w milicji, w policji dzisiaj, w Słupsku albo w Warszawie, to fajnie byłoby, jakby odpowiedział, zrobił kserokopię tego, co tam się w tych archiwach znajduje, bo to jest. Na pewno jest. Życzę wszystkim samych radości. Dobra wiadomość jest ta, że wszyscy jesteśmy wieczni. Na śmierć dla ludzi wierzących to przejście do spotkania z Bogiem. To radość. Dla tych, co są daleko od Boga, no to jest problem straszny. Panie Boże, ja Tobie bardzo dziękuję za wszystko. Za to, że udało mi się pod tym krzyżem nawrócić. Dla mnie to największy cud, jaki Bóg może zrobić. Ja potem widziałem stygmatyków, no i dzisiaj jestem człowiekiem wierzącym. Komuna skończyła się, a to przestało cieknąć, wypływać ta ludzka krew. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, dziesięć lat ciekło. Na początku najbardziej, potem mniej. I na wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Boże, dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych.